Password for. Ja już siemanko, z tej strony Kacper. Dziś nagramy sobie to, że dzisiaj ostatni filmik, powiem na trzeci. Among Us. Jak widzicie, macie u góry, czekaj, to jest w górnym prawym rogu. Kim jesteście? Jeśli dacie lajka, jesteście prosami, jeśli dacie komentarz, jesteście fajni, jeśli dacie subskrypcję, jesteście bogami normalnie. Dziś sobie po prostu zagramy w Brawl Stars. Znaczy, jakie Brawl Stars? Brawl Stars było dzisiaj razy. Jeśli nie patrzyliście moich filmików dzisiejszych Brawl Stars, to serdecznie zapraszam i zobaczcie wszystkie moje filmiki. Ale dzisiaj odblokowałem dwie postacie, więc dobrze. Jeśli nie wiecie jakie, to wchodźcie. Okej, więc ja już nie przedłużam i wchodzimy na jakiś serwer. Okej, ktoś nam mój kolor zarąbał. Mój kolor zarąbali. Tam tutaj mamy. Nie mogę w to kliknąć. Okej, mogę. Ja mogę, szukam bój. Co jest, jakby mnie strzeli? Aha, ja. Tak jakby strzeli, ja mogę. Okej. Okej, wyjdź mi z tej dymki. A, no tak. No tak, bo ja miałem tam. Muszę to przesunąć. Dam to na sam środek wam. Nie no. Obecnie będziecie mieli tak to tam. Oj, co mi tu tepło to? O, po co to tam? Bądźcie bogami. I zasubskrybujcie ten kanał, startujcie, a nie. No start! Start! Okej, muszę to przestawić. Okej. Mamy, jeśli będę impo, to musicie zasubskrybować ten kanał. No niestety nie musicie zasubskrybować. Ale i tak przydałoby się, żebyście zasubskrybowali ten kanał, ponieważ wiecie, jaki ja mam patent. Kamerka działa. Kamerka działa, szkoda tylko, że nie. Okej, tam już pewnie się zaraz pozabijają.
Ej, coś bardzo szybko. Bardzo szybko to śmiga, nie wiem czemu. Okej, schodzimy na dół i macie dać teraz lajka, subskrypcję. Biały, enjoy. Enjoy, biały. Uuu. Dobra, ja też stawiam na Lenę. Lena, to nie twój dzień. Nie wiem, czy jesteś <laughs> czy nie, ale po prostu na ciebie głosujemy. Czy ja nie mogłem zmienić tego koloru na jakiś... Może na czarny, ale nie, bo wtedy byście nie wzięli, jak wam się to na czarno wyświetla. A teraz patrzcie na czerwoną postać w swoim sekundzie. Czy wy coś widzicie? Ten napis czerwony, like, komentarz. Wszystko są... Ej, na mnie był głos! Ej, czemu na mnie? A co ja zrobiłem wam? O, no dobra, niech już zostanie tutaj to. To jest trzech impo? O Boże! Czekaj. Ej, to będzie czarny. What the? Skąd ty? Zielony też, czarny, zielony. No, czarny nie wiem, ale zielony był. Kurczę, no że się nie udało. A no tak, bo żeby wygrać, to musimy robić taski. Dopiero teraz się skapłem. A no dobra, pierwszy raz w życiu się dowiedziałem, że żeby wygrać, trzeba robić taski. A teraz patrzcie, enjoy, enjoy, za wszystkich zaprosimy na mój kanał. I S T E C na odcinku. Jesteście na odcinku. Okej. Jesteście na odcinku. Siema. Witam na odcinku. Czy mogę coś podać? <laughs> Czemu ktoś kreskę wziął? Już piszemy, jaki mam kanał. K, A, C, P, R. I czemu nie mam podpowiedzi? Okej. Kacper Krzoc. Imię, nazwisko. Okej, mam nadzieję, że ten gościu wbijesz na mój kanał. Wbij na mój kanał, please! Zostawisz like, jesteś po komentarz, <laughs> jesteś cool, subskryba, jesteś Bogiem. A, Kaci to już nie oglądam, ja już oglądam. Kto moim chłopem. Wejdzicie, nam to. Tata, nagrywam jak coś. Nagrywam.
O Boże, ci nie rozumieją, że nagrywam. Okej, na kamerę poszło, no to może jest czysta. Czekaj, zobaczymy, może ktoś świętuje. Wiesz, że tata nagrywam, mówię ci to.
Co, nagrywasz?
No. Okej. No, na nikogo nikt jeszcze nie powiedział, że jest impo. Albo co ktoś kliknął. Po biało kliknął? Nie wiem. Czemu? A, czerwony. I to chyba nowa nuta. Jaka nowa nuta? Nie da się nagrywać, bo muszą gadać, nie? Palion. Gdzie jest palion? To nie palion. Nie, nie był palion. Nie, ja już ścinam ten filmik. Okej, słuchajcie, rodzice poszli. Mogę już nagrywać bez ich w tle. Mielibyście 15 rundek więcej, ale no cóż, przy rodziców będzie mniej. Po prostu nagrywamy. Elo ludzie, jestem youtuberem. Za którym skorzystać tekstem. No i jestem youtuberem. No i what the? O co ci chodzi, gościu? I taka będzie walka. Okej. Jestem ciekaw, czy będę impo. Zaraz wam się wyświetli na ekranie, czy jestem impo, czy nie. Okej. Jesteśmy crewmate'ami. Okej. Więc co możemy chcieć? Chcemy zabić impo! Tak, zazwyczaj to impo nas zabija. O co ci, kolo, chodzi? Kolostazja. What? Serio? Brown. Po co? What? Kurwa, dajcie ludziom grać. Gówno. Ty, ja już raz grałem z tym main eventem. Czekajcie, który to zagłosował ten bonus side? Side kick. A pierwszy kick na Saida. Okej, po prostu na Saida. Side. Kick side. Ej, no tylko jeden jest kick side. Już wam zaznaczam, na kogo macie głosować. Said! S A I D. Said! Said. Na Saida, bo nie daje nam grać. Więc tak.
Okej. Robimy taski. Jeszcze nikt żadnego taska nie zrobił. A co jeszcze mu się nie włączyło? Nikt jeszcze żadnego taska nie zrobił. To jest łatwe. Przecież my przegramy. Nikt jeszcze żadnego... Ja. Wiedziałem, że przegramy. Dobra, ja robię skipa. Widzimy się, jak będę impo. Jak będę impo. Patrzcie, kogo spotkałem. Kogo mamy na odcinku? Wojana. Tylko że Wojan chyba nie gra pod nickiem Wojan. On gra chyba pod nickiem Tojek. Ja już w ogóle nie oglądam Wojana, nie? To jest dla mnie przestarzałe. Wojan, masz sobie tam lajka. Nie <laughs> lubię już cię za bardzo. Nie wiem, kiedy ostatnio oglądałem twój odcinek. Ale pozdrowienia dla Wojana. Okej, już nie wiem, czy będę już mnie obchodzić, czy będę impo, czy nie. Okej, po prostu nagramy jeszcze sobie tak do 15 minut, nie? Mam nadzieję, że zobaczę na kamerach, jak ktoś sobie będzie mył wenty. Kto myje wenty? Kto myje wenty? Kto myje wenty? Nam, nam, nam. No bo jeśli człowiek stamtąd nie wyjdzie, to znaczy, że jest impo. Wyszedł. Ok. Ej, czy biały nie jest impo? Mi się wydaje, że biały jest impo. Biały jest impo. Biały jest impo! A znaczy tak według mnie, nie? Biały jest impo. Biały. Biały impo. Wenty mył. Biały wenty mył. Biały impo, wenty mył. Wenty mył. To jest biały! Wenty. Wenty biały! Wenty biały. Wenty biały zwentował, ludzie, mówię wam. O, zaraz jest koniec. Biały musi przegrać. Co?
Co? To co? To powinno <laughs> siedzieć na tamto. No i przegraliśmy. Mówiłem, że biały był. To mnie nie słuchali. Zalajkujcie, zakomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał. Mówiłem. Ale ja mówiłem. Mówiłem. Mówiłem, że to był on. Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Tak się wkurza. Tam trzymamy like, było komentarz. Fajny. Subskrypcja. Bóg. No słuchajcie, muszę chyba zrobić cięcie, dopóki nie zagramy. Okej, to jest ostatnia rundka. Okej, ja już chciałem napisać, żeby wpadli na mój kanał. Co jest? Ej, dobra, mamy idealną... Wiecie co? Kto to zrobił? Marcel! Marcel! Ej, żeby na mnie znowu nie padło. Robimy cięcie. Słuchajcie, dobre wieści. Nie poleciałem! Szkoda, że na tym odcinku nie będę imponował, to już wiem, jaki tytuł odcinka weźmiemy. Okej, zaraz zobaczymy, czy ktoś świętował. Ty! Nie! Nie! Okej, no dobra. Ja już kończę ten odcinek z tytułem Kacper Książę się z wami żegnam.